Tak, witam Was w trzeciej części obiecanego filmu godzinnego, którego podzieliłem. I tak, jest to trzecia część, jak widać, płynne przejście, ponieważ jesteśmy cały czas w tej samej rozgrywce, w której byliśmy w zeszłym filmie. To jest cały czas ta sama arena, cały czas tymi samymi ludźmi, tylko po prostu <laughs> film numer 3. Mamy tą samą snajpę, którą nawet mieliśmy, więc z tej strony Mikaty zapraszam Was do subskrybowania kanału, zapraszam do komentarzy, zapraszam do łapek w górę. Mam nadzieję, że się bardzo cieszycie, oglądając ten mój, chciałbym powiedzieć tryptyk, ale tryptyk to nie jest, ponieważ tryptyk jest podzielony na trzy części, więc powiedzmy, że czwór coś tam, czwórkąt, czwór coś, nie wiem, nie mam pojęcia, co powiedzieć nawet. Niech będzie to moja, powiedzmy, że czworlogia. O, czworlogia. Jest trylogia, czyli trzy części, więc to niech będzie czworlogia, albo po prostu powiedzmy, że seria. Seria czterech filmów, czterech części. Niech Wam się to ogląda dobrze. Jesteśmy na arenie tej, której byliśmy, Blue versus Red, czyli niebiescy kontra czerwoni. Ja jestem niebieski. Ciupiemy, jest tutaj czołg nowy, poprzedni został rozbity, jakby zauważyliście w poprzednim filmie, no chyba że jest ktoś nowy, kto nie wie, więc tutaj zapraszam do lektury poprzedniego filmu, poprzedniego i <laughs> poprzedniego również. Tam było widać, że czołg został zniszczony, tutaj mamy już nowy czołg, w który można wsiąść i można sobie coś tam w nim pociupać, poniszczyć, pojeździć, postrzelać. Tutaj robimy slajd na rurze, grindujemy, jak to się mówi. Jeżeli ktoś z Was jeździ na desce, to takie pojęcie powinien znać. Grindowanie, czyli szlifowanie rury. Czyli grindowanie to szlifowanie, tak? Chociaż to jest tak naprawdę słowo, które ma wiele znaczeń, ale robimy grind, czy tam slajd. Niepotrzebne skreślić. Dobra, tutaj szukamy przeciwników, szukamy przeciwników, szukamy bójki. 14 osób, 7 strzelamy na oślep. Coś czuję, że zaraz dostaniemy od snajpy. No dobra, nie dostaliśmy snajpą, ale i tak jest w miarę okej. Bam, bam. No, no, no. No śmiało, no w końcu zastrzeliliśmy tutaj ze strzelby, ktoś tam został zestrzelony, więc nic tylko się cieszyć, nic tylko się cieszyć.
Ktoś tutaj zasuwa samochodem, a nie rozjechał nas, więc chyba od nas nawet. Helikopter stoi po stronie czerwonych, właśnie ktoś w niego wjechał, właśnie helikopter. Łohohoho, widzieliście to? Mam nadzieję, że nikogo w tym samochodzie nie było. Samochód wybuchł, ktoś w niego strzelał. Nie ja, żeby nie było. I samochód wybuchł. Likwidujemy, pach, pach, pach. Ze zdobycznej strzelby przyspieszającej. W poprzednim filmie już tam mniej więcej tłumaczyłem, co to najprawdopodobniej jest ta strzelba przyspieszająca, czyli po prostu, no, tak mi się wydaje, że to jest strzelba z automatycznym przeładowaniem. Jest helikopter, który tutaj strzela, ale... Dobra, załatwili nas, załatwili nas, załatwili nas. Wracamy do respointa. 100 zbroi, 100 hitpointów. Niebieskie to zbroja, zielone to hitpointy. Jak zejdzie nam zbroja, schodzą nam hitpointy. Uwierzcie mi, że to potrafi naprawdę bardzo szybko nastąpić. Bardzo szybko nastąpić. A jest! Jesteśmy tutaj, jak widać, w budce telefonicznej. Wybieramy sobie skina. Co my tu mamy w ogóle? Tutaj mamy jakiś prezent, tu mamy choinkę, tutaj mamy Petera Griffina, tutaj mamy no, jakąś tutaj, powiedzmy, że kobietę. W niebieskich włosach, w spódniczce, w kozaczkach. Ciupiemy. A, helikopter! <laughs> Trzeba zestrzelić go. Znaczy nie trzeba zestrzelić, ale jak zestrzelimy, to się będę cieszył, powiem wam szczerze. Walimy w helikopter. Odleciał sobie, ok. Jedziemy dalej. Jest czołg, jest czołg, jest czołg. Okej, okej, okej. Zaraz zginiemy, bo ktoś ewidentnie się na nas przyczaił. Tak, przyczajka była, więc Mikatego już tutaj w tym wcieleniu nie ma. Jedziemy dalej. Standardowo zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do komentarzy, zapraszam do łapek w górę. Jeżeli chcecie, żebym nagrywał coś innego, to jak najbardziej dawajcie znać. Ja do prośby się przychylę. Pach, jest, likwidujemy. Gościu był na czołgu, my go zlikwidowaliśmy. Jest czat, jest impreza. Jest naprawdę super, tutaj coś tam lata, jakiś tam piorun kulisty. Cokolwiek, okej, tutaj jakieś fałdolce do kupienia, czy tam co tam. <laughs> A, jest! Piękny tutaj, pięknie sobie skoczyliśmy, piękny tutaj zrobiliśmy przelot, <laughs> ona balona można nawet wziąć, no, przecudownie, naprawdę przecudownie. Dobra, co my tu mamy, co my tu mamy, co my tu mamy? Czaimy się, czaimy, fajne są mikstury, szampan jest. Jest szampan, szukamy szampana, coś go nie widzę. Zresztą nie wiem nawet, jak powinien tutaj wyglądać ten piktogram, ale okej.
Widziałem logo Xboxa. <laughs> A, bo jakbyście nie wiedzieli, ja nie gram na Xboxie w tym momencie, tylko na PC-cie. No, ja gram na PC-cie i jest ok. I jest naprawdę ok, naprawdę nie narzekam. Wszystko zależy od tego, jak stabilne jest połączenie internetowe. Jemy ryby, jemy rybę. Tu jest, trzymamy rybę i ją jemy. A, widzieliście, tam był Nintendo Switch, Xbox i podejrzewam ten trzeci piktogram, no obstawiam, że to Playka była. Że tam jest takie coś właśnie, że na czym lepiej się gra. No właśnie, na czym wam się lepiej gra? Na komputerze? Na PC-cie? Xboxie? Na jakiejś konsoli? Dajcie znać w komentarzach, na czym wam się lepiej gra. No chętnie poznam wasze zdanie. Jesteśmy w helikopterze. No, powiem wam szczerze, że podczas tej rozgrywki w helikopterze jeszcze nie byłem. Nie wiem, czy ma to sens, bo jesteśmy tak naprawdę łatwym celem. Wystarczy, że jest i mamy killa. Wystarczy, że ktoś tam się przyczai z drugiej strony na dziale i co? I będzie w nas po prostu ładował, tak? Będzie w nas po prostu ładował. Tak więc no taki to jest ten helikopter. Ktoś ogarnięty po prostu wejdzie tam na górę i będzie w nas po prostu cały czas, powiedzmy, że nawalał, że się tak wyrażę. Tak? Dobra, tutaj co? Wychodzimy? Wychodzimy. Trzeba w coś innego pograć, wam powiem szczerze. Ile można? Pograjmy w coś innego. Zaraz sobie zobaczymy, zaraz coś tam sobie powiedzmy, że znajdziemy, tak? Brak gotowości, bla bla bla, szukamy, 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 rekomendacje, rozgrywane ostatnio, <laughs> Home Alone. Okej, no dobra, oglądaliście Home Alone? Oglądaliście Kevina? Kevin sam w domu, Kevin sam w Nowym Jorku. Niezmordowany hit każdych świąt, dosłownie każdych świąt. Jest Daredevil, jest Gamora, jest... Tą panią znam, to była ta, no. Raven chyba, tak? Jezu, nie pamiętam już. Nie pamiętam już, jak ona się nazywała, ale jej moc polegała na tym, że każdego mutanta, jakiego dotknęła, na jakiś czas jemu zabierała moc, bądź go osłabiała i ona sama przejmowała tą moc. Jaka piękna mapa! Czy wy to widzieliście? Dom Kevina, garaż, wejście. Po prostu super. Tu mamy krasnala. Ale jesteśmy krasnalem. Wow. Czy to na pececie mi się tekstura <laughs> nie wyświetla, ale czad, jesteśmy krasnalem. Chyba polega na tym, żeby szukać. Trzeba szukać.
Zabawa w chowanego, ale nie wiem, czy z bronią. Jesteśmy krasnalem, okej, dobra, ale czad. Jestem za, jestem naprawdę za, tego jeszcze nie było, tego jeszcze nie grali. Dom Kevina jak najbardziej pewnie wszyscy znają, a jak nie znają, to <laughs> bo trzeba poznać. No w końcu to jest dom Kevina, ukryci gracze 10, ping rekwizytów za 10, 9 i tak dalej, i tak dalej. A dobra, ktoś tutaj strzela, więc obstawiam, że jak najbardziej tutaj będzie do strzelania, bo powiem wam szczerze, chyba w to jeszcze nie grałem. A przynajmniej nie nagrywałem. Dobra, tutaj jesteśmy krasnalem, tutaj są jacyś ludzie, można wejść. Podejrzewam, że ten dom będzie nastroszony pułapkami. Czy pamiętacie, jakie były pułapki w Kevinie sam w domu? Ja pamiętam. Ja pamiętam, tyle razy oglądałem ten film, że pamiętam, że Kevin zaczynał od schodów, które były całe w lodzie. Pamiętacie? Wylewał wodę i tutaj jak najbardziej to zamarzało. Co, wychodzimy? Bla, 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 bla. Ostatni gracze. Tutaj coś tam sobie szukamy, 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 szukamy. Nieważne, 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 naprawdę nieważne, to jest najmniej Uuu, choinka, widzicie tam choinkę? Jak ktoś przebrany za choinkę jest, okej, dobra. Co tu się dzieje? Tu się nic nie dzieje. Ktoś tam coś strzela, ktoś się ukrył. Patrz, tego nie znaleźli, nie wiem. Nie wiem, czy chodzi o to, bo co, tego nie znaleźli. My tutaj tak naprawdę cały czas jesteśmy ukryci. Przebrani za krasnala. Lubicie krasnale? Nie lubicie krasnali? Nie wiem, nieważne. Przejedźmy sobie tak naprawdę tutaj, jakie pułapki były w domu Kevina. Postaram się wymienić wszystkie, jeżeli jakieś zapomniałem, dajcie mi znać. Pierwszą pułapką były oblodzone schody. Była tak, potem, o to dobra, powiedzmy, że kolejny przypadkowa. Nagrzana klamka, palnik w głowę, gwóźdź w stopę, żelazko na twarz. Co tam jeszcze było? Puszki z farbą w głowę. Co tam jeszcze? Co tam jeszcze? Bombki rozrzucone pod oknem. Samochodziki przed schodami. Tam pomijałem fakt, że w którego się tam strzelał z wiatrówki. My tutaj właśnie idziemy, <laughs> podejrzewam, że właśnie z tą wiatrówką.
Wow. Pięknie to wygląda. Ukryci gracze 5. Chyba tych ukrytych musimy szukać, ja nie wiem. No ale zobaczcie, no dosyć fajnie, bardzo fajnie tutaj to jest zrobione. Bardzo, no nie wiem czy dokładnie, nie wiem czy realistycznie, oczywiście jest to zrobione na potrzeby Fortnite'a, ale wszyscy wiemy, że chodzi tak naprawdę tutaj o Kevina samego w domu. I to też się dzieje. Standardowo zapraszam Was do subskrybowania kanału, standardowo zapraszam do komentarzy, standardowo zapraszam do łapek w górę. Idziemy tutaj za zdalnie sterowanym samochodem, albo może nawet i nie. Tutaj byliśmy, tu się nikt nie ukrył. Mamy strzelbę, no to co ze strzelby chyba, tak? Powinno się potraktować kogoś. Nie wiem nawet, tak naprawdę nie wiem. Coś czuję, że zaraz zmienię grę albo i nie. Mapa dosyć zamknięta, jak widać. No właśnie, tam wychodzimy. Nam nie ma co. Coś innego znajdziemy. Szczerze, mało tu się działo. Szukamy czegoś innego, ale tak naprawdę zbliżamy się powoli do 15 minuty filmu, a jak wszyscy wiecie, moje filmy będą miały 15 minut, nie więcej. Bo czemu? Bo tak. Bo tak sobie wymyśliłem, bo mam do podziału prawie godzinny film i będę go dzielił po 15 minut. Postać, prośba o wysłano zaproszenie do ekipy Tytmik 1, no, bo, zaproszenia do ekipy, okej, fajnie. No dobra, to tutaj zagramy w coś, żeby o, zero build, nie ma ten. O, no, któż tutaj z nami będzie grał? Okej, super, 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 super. Mamy teama. Okej, zero build, to znaczy, że nie można budować i bardzo dobrze, tak naprawdę jest to denerwujące. Ile można budować, to nie jest, bo budowniczy, nie robimy zakupów w sklepie budowlanym, w markecie budowlanym, żeby tutaj non-stop budować. Inżynierami, magistrami też nie jesteśmy, więc skupmy się tutaj na strzelaniu, na załatwianiu przeciwników. Co, wiecie, kogo mi przypomina? Tamten chłop siedzący w tyle? Doktora Strange'a, tylko brakuje mu odpowiedniej peleryny. Ale fryzurę miał podobną, powiem wam szczerze. Zero budowania. No to co, zaczynamy tak naprawdę. Podejrzewam, że możliwe nawet, że i ostatnią rozgrywkę. Bardzo możliwe, że to będzie ostatnia rozgrywka. Co oczekiwamy na... Oczekiwamy, ale mikaty powiedziałeś. Czekamy na graczy. Czekamy, czekamy, czekamy. Tutaj jak widać jakaś fajna mapa, w której co? Jakaś taka starożytna. Czy nowożytna? Nieważne. Nieważne, ale czekamy. Czekamy pół minutki i coś czuję, że za te pół minuty zaproszę was na następny film, tak na dobrą sprawę. Więc co? Ja się tak naprawdę z wami powoli żegnam. Z tej strony Mikaty. To była część trzecia naszego czwórtyku. I czekamy na część czwartą. Czekam na część czwartą. Wiecie, jakie są zasady. Bye, trzymajcie się.